Lasy Państwowe to jest największa w Polsce organizacja, która dba o polską przyrodę, dba o środowisko naturalne. Przykład konkretny, jestem w samym centrum Kędzierzyna-Koźla, a za mną las. Las Pamięci Świętego Jana Pawła II. Serdecznie panu nadleśniczemu dziękuję za to, że dla społeczności lokalnej na tym 4-hektarowym terenie leśnicy z Nadleśnictwa Kędzierzyn posadzili nowy las 15 kwietnia. Panie nadleśniczy, jaka jest charakterystyka tego lasu? Jaka będzie charakterystyka tego lasu?
Ten las jest to las po przebudowie, po lesie, który tutaj został troszkę zniszczony przez przemysł chemiczny i obecnie my leśnicy czuliśmy się w obowiązku, żeby go przebudować. Będzie to las mieszany, głównie sosna, dąb, buk.
Wielki szacunek dla polskich leśników, wielki szacunek dla munduru polskiego leśnika. Dziękuję, że tak dbacie o polskie lasy.
Dziękujemy.